Obszar wokół doliny niewielkiej rzeczki jest malowniczy, ale zaniedbany. To także sporny teren, bo mieszkańcy pobliskiego osiedla sprzeciwili się wytyczeniu tamtędy trasy szybkiego ruchu. Jest wśród nich grupa wspierająca zamysł budowy namiastki parku krajobrazowego.
Droga by spowodowała, że wiele osób z tych osiedli na pewno uciekło, bo jednak jest to hałas, jest to problem. A mówię, no taki dziki teren jak tutaj widać, prawda, no jednak nie stwarza warunków do wychodzenia wieczorem z psem chociażby na spacer.
Szczegóły przebudowy opracowała grupa radnych z otoczenia prezydent Zdanowskiej. Chcą, by zmiany rozpocząć, a potem umieścić w planie zagospodarowania przestrzennego.
Mówimy o dolinie rzeki Sokołówki, o terenie szczególnie istotnym z punktu widzenia miasta, terenie, który powinien być chroniony. Trwają prace nad objęciem całości tego terenu, aż od ulicy Szczecińskiej do ulicy Aleja Włókniarzy specjalną ochroną, tak zwanym zespołem przyrodniczo-krajobrazowym.
Jeśli Rada zatwierdzi budżet, prace wokół Sokołówki będą prowadzone. To oznacza, że zamysł budowy tam drogi szybkiego ruchu stanie się nieaktualny.